Cześć, jesteśmy z Dawidem.
Cześć.
Chcielibyśmy Wam pokazać nowości w naszej ofercie. Zaczynamy od iSonica.
iSonic w ofercie daje nam tak naprawdę pełną gamę produktów Caraudio, począwszy od podstawowych systemów nagłośnienia, po bardziej zaawansowane oraz high-endowe, jak i wzmacniacze czy linie subwooferów.
Oraz drugi producent DD Audio. DD Audio głównie znany z subwooferów, więc właśnie od subwooferów zaczniemy, które posiadają naprawdę fajną, twardą gumę, która na pewno nam nie pęknie.
O nie!
Kolejną ciekawostką są
Subwoofery, które charakteryzują się ciekawą konstrukcją, czyli subwoofer jest skierowany w dół podłogi bagażowej. Daje nam to świetną możliwość nieuszkodzenia takiego głośnika, kiedy swobodnie latają nam jakieś rzeczy po prostu w bagażniku. Niebawem będą realizacje na tych produktach iSonic oraz DD Audio. Można wpadać, śledzić. Zapraszamy. Strzałka.